Gmina Radzanowo pozyskała znaczące dofinansowanie 1 254 598,95 zł z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Priorytetu drugiego Fundusze Europejskie na Zielony Rozwój Mazowsza, działanie 2.4 Dostosowanie do zmian klimatu programu Fundusze Europejskie dla Mazowsza 2021-2027. Środki te przeznaczono na zakup nowego, średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Rogozinie. Nowy pojazd został oficjalnie przekazany strażakom 14 września 2024 roku.
Strażacy z Rogozina już od wielu lat zabiegali o nowe auto dla swojej jednostki. Jest to jednostka, która działa w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym. Jest to jednostka, która najczęściej z terenu gminy wyjeżdża do wszelkiego rodzaju akcji ratowniczych. Strażacy, tak jak powiedziałem, wiele lat zabiegali o ten sprzęt, ponieważ ten sprzęt jest tak naprawdę kluczem do ich działania, jest kluczem do poprawy bezpieczeństwa wszystkich naszych mieszkańców.
Nowy pojazd to nowoczesne narzędzie w walce z zagrożeniami.
Patrząc na uroczystość, na której dziś jesteśmy, to można powiedzieć przecież, że na 1,5 miliona złotych, czyli wartości tego wozu bojowego, przy którym stoimy, to środki europejskie stanowią 1,3 miliona złotych, więc no, lwia część poszła jako wsparcie dla Ochotniczych Straży Pożarnych, ale przede wszystkim pamiętajmy o tym, że ta działalność Ochotniczych Straży Pożarnych skupia się na naszym bezpieczeństwie i to my dzięki temu możemy czuć się bezpieczniej nie tylko w powiecie płockim, ale myślę, że na całym Mazowszu.
Zakup samochodu był możliwy dzięki finansowemu wsparciu z Unii Europejskiej, programów marszałkowskich oraz budżetu gminy Radzanowo.
Myślę, że tak mała gmina nie mogłaby sobie pozwolić w ramach środków własnych kupić samochód w takiej kwocie, tym bardziej, że teraz wozy, znaczy samochody ratowniczo-gaśnicze mają bardzo dużą, są w bardzo wysokich cenach w porównaniu do tego, co było kilka lat temu.
Każde wsparcie druhów to inwestycja w bezpieczeństwo.
Kluczowe wsparcie. Myślę, że jeszcze nigdy nie było takiego programu, który by w tak szerokiej skali pomagał druhom strażakom. Tak naprawdę w ramach tego programu 10 nowych samochodów, nowych wozów strażackich trafi na teren powiatu płockiego, co realnie przełoży się na bezpieczeństwo mieszkańców całego powiatu, a dzisiaj samochód trafia do Rogozina, czyli wsparcie dla mieszkańców gminy Radzanowo.
Nowy średni samochód to ogromne wzmocnienie jednostki, zaznacza naczelnik OSP Rogozino.
Tak naprawdę usprawni nam działania. Usprawni nam działania. Samochód, który mieliśmy poprzednio, był już samochodem wyeksploatowanym, pozyskanym od Państwowej Straży Pożarnej, który wymagał już teraz wielu napraw, remontów.
Przede wszystkim sprawność tego pojazdu i bezpieczeństwo ratowników. A na samochodzie znalazł się najbardziej potrzebny sprzęt do najróżniejszych działań ratowniczo-gaśniczych.
Dzięki tak zaawansowanemu pojazdowi strażacy będą mogli jeszcze skuteczniej reagować na wezwania, co znacząco wpłynie na podniesienie poziomu bezpieczeństwa mieszkańców gminy Radzanowo oraz całego regionu. Nowoczesny sprzęt pozwoli strażakom skuteczniej reagować na różnorodne zagrożenia, w tym te związane z katastrofami naturalnymi, które coraz częściej wynikają ze zmian klimatycznych. W ramach projektu, prócz zakupu nowego pojazdu, gmina Radzanowo realizuje również kampanię informacyjno-edukacyjną skierowaną do mieszkańców. Tematem są skutki zmian klimatycznych. Takie spotkania i rozmowy strażacy organizują w szkołach oraz podczas imprez gminnych. Celem tych działań jest wzrost wiedzy społeczeństwa, kształtowanie postaw proekologicznych oraz podnoszenie świadomości dotyczącej wpływu człowieka na środowisko.
Działania edukacyjne obejmują tematykę konsekwencji, jakie mogą powodować zmiany klimatu, sposoby przeciwdziałania, promowanie właściwych postaw i zachowań, zarówno zmniejszających wpływ człowieka na klimat, jak i właściwych w momencie występowania katastrofalnych zjawisk pochodzenia naturalnego.
Strażacy przedstawiają również, jak zmieniające się warunki klimatyczne wpływają na ich codzienną pracę oraz z jakimi wyzwaniami muszą mierzyć się podczas akcji ratunkowych. Spotkania te pozwalają mieszkańcom lepiej zrozumieć, jak ważne jest odpowiednie przygotowanie do ekstremalnych zjawisk pogodowych, takich jak susze, powodzie czy pożary lasów, które z powodu globalnych zmian klimatycznych stają się coraz częstsze. Projekt zakupu nowego wozu strażackiego wpisuje się w szersze działania gminy Radzanowo na rzecz zrównoważonego rozwoju i adaptacji do zmian klimatu. Dzięki wsparciu z funduszy europejskich gmina zyskuje nie tylko nowoczesny sprzęt ratunkowy, ale również aktywnie angażuje się w podnoszenie świadomości ekologicznej swoich mieszkańców. To kolejny przykład, jak skutecznie wykorzystać środki unijne, aby jednocześnie poprawić bezpieczeństwo publiczne i promować postawy proekologiczne, które mają kluczowe znaczenie w walce z wyzwaniami przyszłości.